O, kolejny dzień. Byłem na balkonie, patrzę. Idzie żółw. Pierwszy raz widzę tu żółwia. <laughs> Jak się w ogóle zbunkrował. No nie bój się, nie bój się. No w rowerze co się stało? Łańcuch wszedł tu pomiędzy śrubę, nie wiem, czy widać, i się... No zerwał się, znaczy się nie zerwał, ale jest zerwany. Muszę zaprowadzić do naprawy. Dlatego dzięki temu... Nie no, teraz nie zaprowadzę, nie chce mi się. <clears throat> Będę mógł sobie pieszo pójść do miasta. O, ptaszek siedzi. Ja idę do centrum jakieś mikrozakupy zrobić, bo wszystko mam. No i wrzucić następne filmiki, bo teraz po prostu <clears throat> nie da się wrzucać już tam, gdzie mieszkam, ani z jednego, ani z drugiego miejsca, ponieważ z tym internetem coś się dziwnego dzieje i to jest po prostu niewykonalne. Dlatego do miasta. W mieście jest to hiper szybkie. Jeden filmik w 10 minut mi się wrzuca. Tutaj bywało w 1,5 godziny, <clears throat> a ostatnio w 4 albo 5 na przykład, więc już było to niemożliwe. Bo ja sobie wykupuję taką opcję internet nielimitowany na 2 godziny i wtedy to wrzucam za 3 złote takie coś. O. Cudnie, cudnie. Absolutnie cudnie. O. O. Pustki jak widać, zero wiatru. Może dzisiaj pokażę, jak wygląda miasto, bo tutaj nie ma normalności takiej jak w Europie, że już się wszystko pootwierało. Tutaj jest cały czas tak jak było, czyli są 5 sklepików jest otwartych i koniec, nie? Tak to bywa.
Proszę. Rybacy złowili znowu wielkie ryby. Tutaj mnie jeszcze nie było. Tego jeszcze nie widzieliście. To jest stadion baseballowy. Bo w tych krajach, szczególnie Meksyk, to jest taki... Meksyk chciałby być zawsze Stanami Zjednoczonymi. To jest trochę tak jak, nie wiem, jak była Polska komunistyczna, to wszyscy chcieli być jak Europa Zachodnia, powiedzmy, nie? Więc oni mają dlatego rejestracje prawie identyczne, dlatego peso jest oznaczane S-ką jak dolar w wielu krajach Ameryki Środkowej, Południowej. Ich waluta jest oznaczana jako po prostu SK. No i tu jest też boisko po prostu do gry w baseballa. Nie grają, no bo teraz wiadomo nie można. Tamten graffiti mi się podoba z tym gościem jakiś. Nie wiem, kim on był, ten żołnierz, ale fajnie wygląda to graffiti. No. Jakie w sumie piękne miejsce. Ja tu jestem w poszukiwaniu nowego miejsca, gdzie mogę sobie przyjść i bez ataku komarów i meszek wrzucać filmy, bo przy porcie już się skończyło, jest za dużo meszek, nie da się. Może tu w cieniu. O, jutro czy pojutrze, jak będę kolejne wrzucać, wytestuję. Amazona. Odkryj wyjątkowe dary dżungli. Link znajdziesz w opisie. Siedzę sobie tutaj. <laughs> No i co? I przypomniały mi się moje filmy z 2015 roku wrzucone na ten kanał, pierwsze filmy. Ostro zjarane, z ostrą świadomością, do słuchania tylko trzeba być zjaranym, żeby zakumać, o czym ja mówię. Jest ciężko zakumać to bez zjarania. No i tutaj czuję się bardzo podobnie. Po prostu te same dźwięki ptaków, widok rozległy, jest buczenie, bo tam jest ta centrala diesla. Tam. Więc to jest takie trochę przeszkadzające, ale że to jest równomierne, to jakoś tak nie do końca przeszkadza, aczkolwiek jest odczuwalne, ale miejsce jest dobre. Aż sobie pomyślałem, czy przypadkiem nie zrobić drugiej serii po 5 latach monologów świadomościowych. Co wy na to? Co ty na to?
Madonna sangue che mi ha lasciato questo. Tanto vai a fare le analisi, dovrebbero venire fuori bene con tutto il cambio di sangue che ho. No?
Jest w ogóle taki wyspowy orzeł.
Cudne. O, jestem w moim studiu artystycznym. Rozmieszczam przedmioty po prostu. Kuruję własną wystawę. No, dzisiaj to jest masakryczny dzień. Witam, witam. Chiquila, czyli Holbox, bo to jest port przy Holbox i jak widać temperatura fenomenalna. Do tego indeksik UV też. Masakryczny w sensie upał, bezruch powietrza. Absolutny. Idę po arbuza. Jest tutaj Bougainvillea, ale tak fajnie zrobiona, że jest w doniczkach. Ten kwiat w ogóle nie wiem, co to jest za kwiat, ale jest fenomenalny. Jest przepiękny, spiralny, zobaczcie, jak się rozwija, nie? <laughs> Po prostu jakieś spiralki słodkie. Ale super jest ten pomysł, żeby te bugandie, to jest w ogóle dwukolorowa i ma też takie dwukolorowe. Trzykolorowe, jeśli to jest to samo. Wow. Super to wygląda w tych donicach, tak jak tam dalej w donicach. I też dwukolorowa, róż z pomarańczem. Tego nie znam. Tu biała, piękna. Super to wyglądają te doniczki, przepięknie wyglądają w moim pojęciu. Ten jak mały bonsai. Ta fenomenalna. No i ta też się super pnie, że jest taka wygięta, super to wygląda. No. Nie wiem, ile razy szedłem chyba tą uliczką parę razy, ale nie widziałem wcześniej. No. <laughs> Używanie roślin przeróżnych w rozwoju osobistym i duchowym. Roślina dała mu to doświadczenie głęboko, bardzo głęboko mistyczne. W czasie, po kilku dniach, ten magiczny świat ayahuaski czy San Pedro znikł.